Siemandero, ja jestem doktor i zapraszam Was na kolejny odcinek z Fall Guys. I lecimy. Mam nadzieję, że dzisiaj pójdzie mi lepiej niż na ostatnim odcinku. Oh shit. O kurde, no nie mogę. No i było lepiej. O nie, tutaj nie ma. O kurde no! Ja pieprz. No nie przejdę. Wstawaj, Marian. O tak, bez problemu. O kurde, to jest trudna plansza. Jak na drugą, to ona powinna być zdecydowanie później. O nie, nie zmieściłem się. O, a. Ja pierdzielę, przesuń się. O ja ledwo. Uff, w ostatniej chwili. O nie! Kurde, ale ciężko wymanewrować. W ogóle jak coś, to na ostatnim filmie gadałem o Fortnite, że płatny, że to, że tamto, ale to raczej mi się chyba pomyliło i po prostu widziałem płatny dodatek za chyba 140 zł na PS5. A normalnie Fortnite pewnie będzie za friko. Normalnie do pobrania. Tak, wszyscy na mnie, no na głowę. Ja tu widzę, że w tej planszy lepiej nie ma co się śpieszyć, tylko poczekać sobie. O tak, tylko żeby się dobrze synchronizowało. Kurde, no zepchnęli mnie, no nie, no i teraz wszystko od nowa. No dobra, to już wiem, że tej planszy nie zaliczę. Kurde, no. Ale jaja.
O! Mega ciężko to jest. To nie powinno być na drugą planszę. O kurde, nie odbił się. O, no i dupa. No to tylko czekać na przegraną. Ach! O kurde, ześliznął się, no stał i się ześliznął. Nie, no dobra. Jeszcze jedna osoba. Hopla, hopla. <laughs> No dawać, przegrywamy i od nowa zaczynamy. A miało być tak pięknie. Widzicie, jak to długo trwa, żeby ktoś doszedł? 30 osoba nie może dojść. I lecimy po wygraną. <laughs> Jopla. O, zaraz spadniemy. Trzymaj się, ogr. Bardzo dobrze. O tak. No i oczywiście wylądował. Hopla. Pięknie. No ja pierdyka musiał się przewrócić. Zdążę? Zdążyłem, ale teraz co? No tak. Jeszcze ja, jeszcze ja. O tak. Niebieski. O, nie zdążę na fioletowy. O ja. Z drogi. No dobra, tutaj to już... O! Bez problemu. Biegniemy po wygraną.
Nie no, masakra jest ta plansza. Za każdym razem teraz będę ją dostawał jako druga. Ja pieprzę. Tak, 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 spokojnie. No nie wierzę. No to już trzeba mieć naprawdę pecha. Wszyscy doskoczyli, tylko nie ja. Jaka głupota. Ja spokojnie, poczekam swoją kolej. I leci. Strategicznie, strategicznie. Opla. W tej planszy to chyba trzeba naprawdę na spokojnie, bez pośpiechu, żeby nie spadać. Tu jest duże szanse są, żeby dojść. Mało komu się udaje. Dobra, ostatnie kołowrotek. No nie, kurde no. Jak to kurde przejść? O, pięknie wyskoczyłem. O, teraz to przeleciałem prawie. Ale to było dobre. Udało się. Uda się? Proszę, żeby się udało. Żeby mnie nie huknął. Ła, jeszcze spadnę. No proszę państwa, udało się. Jest! W końcu pokonałem tą planszę.
Ja pierdolę. Ej, chcę ogon. Dawać mi ogon. Dlaczego mi nie zabiera? Kto tu ma ogon? Oh shit. Nie! Ale mnie zrobił. No nie, no nie przejdę takiej prostej planszy. 20 sekund. Do końca. O kurde! O, tu jest dwóch z ogonami, jest szansa. I nie ma szansy. Przegrana. Kurde, nie udało się. No nie, w ostatniej chwili. Ach. Hops, hops, hops. 3, 2, 1, start. Lecimy. Nie no, teraz to muszę zajść daleko. Na pewno zajdę daleko. Albo i nie. No wstawaj, kurde, wstawaj. Masakra. Ale najlepiej tutaj w tłumie. Nie wiem, ale wydaje mi się, że Jaćką, czyli Baby Jagą, zdecydowanie lepiej mi szło. O ja, doszedłem pierwszy! Huhuhu! Dobra, kładeczki mamy rozpykane. Nie powinno być źle. Albo i nie. Ja pierdzielę, co tu się dzieje. Dobra, wstawaj, wstawaj, wstawaj. Ogr. Ogr jest zły. Ogr ma bardzo ostre kły. Dasz radę, dasz radę. Trzymaj się. O tak. Opla. A, jeszcze ja. Hops. Trzymaj się, trzymaj się.
Bez problemu jak na razie. Ciężko wybrać. Tutaj to już po linii. O nie! Ale jaja. Dobra, nieźle, nieźle. Będę ósmy. Czy tam siódmy. Dziewiąty. Dobra, zasuwamy. To się musi udać, to się musi udać. Lecimy, dawaj. No, ale pobiegłem. Stoją w miejscu kretyni, no. Boczkiem, boczkiem. Jest dobrze, jest dobrze. Kurde, jak nigdy. Nawet jedno owoc we mnie nie przycelował. Jest! Pięknie. Będę trzeci. Hu, hu, hu. Dobra. Trzeba nakraść jajek. Oh shit, a ja? A, dobra. Ale... Co? Ja stąd nie wyjdę? Ja pierdykam, ale musiałem się namęczyć. Halo? Uuu. Dobra, wpadłem to wpadłem. Kurde, kradną nam jajka. Oddawaj to. O tak, już lepiej idzie. Nie ma jajek. Dobra, trzeba kraść. Mamy najwięcej jak na razie. Huhuhu, zapieprzyliśmy jajko. <laughs> Dawaj, zamykaj się szybciej.
O tak. O nie, znowu nam kradną. Co wy tutaj stoicie, nie ratujecie tego? Dobrze. Ale mamy najwięcej jajek. Jest. Pierwszy raz gram w tą planszę. Kurde! O nie! Boczkiem, boczkiem, boczkiem i tylko zataczać coraz mniejsze okręgi. Proszę, żebym się utrzymał. Jak to jeden koleś już doszedł? Jak to jest możliwe? To co on zrobił, że doszedł? Ale mi... Oh shit. Kaczka. O nie! Ostatni poziom, żebym nie został wyeliminowany. O nie! Nie udało się. A, to był eliminated. No niestety finału się nie udało wygrać, ale to była chyba najlepsza moja gra dotychczas. Najlepsze rozdanie. Pięknie. Doszliśmy do finału, no ale tak jak powiedziałem, nie udało się wygrać, także do następnego odcineczka zostawiajcie subiki. Do zobaczenia, cześć.